Siemaneczko, ziomeczki, dzisiaj z waszej strony Kewin Żwaka i
Szymon Majecki.
pozdrawiamy Artura i Konrada i nagrywamy Minecrafta na dwóch. Więc przechodzimy i nie przedłużamy. Na wysokim co nie X kliknij. X X kółko. Dobra. I <clears throat> dzisiaj będziemy sobie nagrywać te czternaście i trzydzieści sekund.
No to.
Nie, czternaście minut i trzydzieści sekund. I, i tak jakby będziemy nagrywać. Zmień sobie skina, Szymon.
Jaki?
Masz start, opcje, zmień skórkę.
Ja sobie biorę.
Czekaj, o, tego, tego, tego.
Nie, sobie biorę sobie.
Czekaj. Jestem zablokowana niektóre. Tak, tu. Wiesz o tym, że tu. Da znak daj. I tego. Go. Daj. Ja ci zmienię. Nie. Tego. Nie. I gdzie ty jesteś? O.
No.
Jej. Dobra, to ty jesteś na tym ekranie, ja jestem na tym, co mam mało, co mam panel.
No, to chodź zbudować domek.
Uważaj, nie wpadnij do dziury. Patrz, tak biegasz. Czekaj, no ci tu włączę. Tak musisz dwa razy szybko. Tak. Tak, tak. Nie tak, Szymon, tylko tak gałką.
Lol.
Co? Boże, oni się wykurniają. Ich to jest podskocz. To ten Na kółko się wyrzuca.
To chcę to wyrzucić jakoś. Joj. Ja idę po drugie drzewo, okej?
No na R dwa się bije, a na L dwa się stawia. I będziemy nagrywać odcinki. Szkoda, żeby nie mogłem nagrać, jak jeździmy na kokardach. To by były jaja.
No.
No co? Ja pierdzielę, oni rozbiją szybę. O, Szymon, napij się. Masz, pij. Ja się też łyka napiję.
Ej, szybko, wyjdź spod wody. X. Przytrzymaj X. Trzeba ino tą...
Kevin, chodź, zbudujemy domek.
Ale jedzenie trzeba zdobyć, pożywienie, łu...
No to ja idę zabić, okej? Ale wiesz, gdzie ja jestem?
No wiem. I, e, zabijaj... Idź to do krówek, krówek. Bije łapą. A, ty jesteś taki rozbójnik. Ci pomogę. O, jak będą u mamy.
Oh my god.
Tam jest żarcie. Wracaj, głupio, świnio, gin, gin. Aha, to ty ją załatw, ja załatwię drugą.
To właśnie zwróciliśmy z
Wróciliśmy właśnie z piłki nożnej, z tak zwanego Orlika. Jesteśmy wymęczeni czterema kilometrami do przebycia na rowerze. Robimy tutaj domek koło kopalni, dobra?
Okej.
Patrz, masz taki ekwipunek, jakby na kompie, nie?
No.
To X.
Okej, okej, okej.
Kwadrat. Wyjdź. Na kółko się wychodzi. I kwadrat. Kwadrat.
A.
A ty masz samodzielne tworzenie, to masz łatwiej, klikasz X. I trzymasz, nie? Ja mam takie jak na kompie, to...
Okej.
Chyba że chcesz jak takie jak na kompie. Tam jest mój brat i moja koleżanka, to więc nie dziwcie się, jak wygłupiają.
Okej, no to robimy domek.
Ja idę na polowania, ty robisz domek, okej?
Nie zostawiaj mnie.
Ale chyba umiesz się bić z potworami, co nie?
No ale ja nie chcę, bo się boję.
Ja ino polecę po...
Nie zostawiaj mnie.
Ja lecę ino troszkę po jedzonko, dobra?
No nie, bo się boję.
Denis! Jesteście u mamy!
Od kiedy nazywam się Denis?
Jesteście u mamy. No i co? Przecież wiesz o tym, że Reziego siostra tak samo robiła. O jabłuszko, jej. Idę potnąć krowę. Ale to zabrzmiało. Owca terrorystka.
Ej, uwaga.
O, mam jedno łóżko. Ale milutko, nie?
Dasz mi, pożyczysz mi ten, te, wiesz, drewno?
Aha, nie starczyło ci.
No.
Już idę ci pożyczyć.
Tak, po sąsiedzku, bo ja jeszcze bo sobie zrobię... Czekaj, zrobię sobie siekierę i... tego.
Chodź tu. Pożyczysz?
Raz, dwa, trzy, cztery, żeby mi zostało trzy.
Jak to się bierze? Okej, mam.
I jeszcze tu na ziemi, tu na ziemi.
No tam zaraz to pożyczyć.
Dobra, to ja ci to rzucę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Dobra. Gdzie ja dałem krak? Ej, ale dziwny kształt. W domku.
Wiem, fajny. Będziemy sobie tu łazić.
Później go, i się go zrobi dwupiętrowego, nie?
No tak.
Aha. A gdzie ja dałem? Aha, ja go zebrałam.
Oh my god!
Aha.
Aha, jestem tu.
<laughs> A wiesz, jak to się włącza?
Okej.
Mam jedzonko dla nas dużo.
Okej, to spróbuję z tego wyjść.
Nie wychodź. Ja... Albo wyjdź, bo tam jest coś, czego na pewno nie lubisz.
Zombie! No ja się boję.
<laughs> Ała.
Pożyczysz drewno.
<laughs>
Pomocy, help me!
Dziękuję. Kto wylał tu wodę?
Ja. <laughs>
Dziękuję. Ale jesteś uprzejmy. Mamy tu żelazo. W ogóle tą kopalnię zwiedzimy, jak będziesz już umiał się bić z potworami, nie? A na komputerze, a na komputerze grałeś w Minecrafta?
Ale zrobiłem to. No, chyba już. A gdzie jest nasz domek, cholercia? No nie, na drugim, okej. Tam dojedę.
Zbieram nam kamień na kamienne te. O kurde, żelaza nie mam, ale naz nazbieram.
Pożyczysz drewno? Ej, ale fajnie tutaj się teraz przechodzi tak wodą, jej! Gdzie ty jesteś? Tam na dole, idę do ciebie.
Nie tam! Jestem tutaj, jakbyś chciał wiedzieć.
Kolego. A, tutaj, chodź, idziemy.
Tu.
Przetrwamy w jaskini, chodź. Kolego. Kolego.
Na odcinku dołączył moim Kister.
Fajnie to zrobiłem, prawda? Patrz, tutaj się przechodzi przez te wodorosty i umierasz.
Kister, halo.
Tu.
Nie. O Jezus Maria.
Jaki film?
E, ja zrobię kamienną siekierę i drewno. Pozbieram, okej?
Ej, dasz mi drewno? Kolego, dasz mi drewno?
No właśnie po nie teraz idę.
No to zrób mi, a ja to zrobię, dokończę domek wtedy, okej?
Lol.
E,
O, już zrobiłem tutaj taką ziemię.
no, fajnie się gra, nie? I może nagram jeszcze drugi, ale wam w ogóle będzie się chciało.
Może go przedłużymy.
No tego na pewno nie przedłużymy, bo się nie da, ale dzisiaj spróbuję go tak zrobić, żeby był przedłużony. I następne jabłko, jej.
O mój Boże, muszę spadłem. Dasz, pożyczysz drewno?
No właśnie teraz zbieram. Kurczaku, gin. Zrobiłam zupkę grzybową, co ty na to?
Tak. Tylko pożycz mi.
Zaraz. Będziesz...
Ja tam do ciebie idę. Lecę. Gdzie ty jesteś, Kevin? Tam. Pożyczysz?
Przerabiam drewno. Czekaj, przerabiam drewno. O Jezus, o Jezus!
Dzięki.
Masz go tyle, że ci starczy, a ja pójdę poszukać tych grzybków czerwonych, okej? Grzybki, grzybki, grzybki. Ale czerwonych zawsze nie ma, nie? Czerwonych... Patrz ile pożywienia.
Tutaj będą drzwi może.
No.
Czekaj, ja to najpierw muszę zbudować od nowa, żeby było lepsze.
Dać ci sikiera?
Nie trzeba.
Sikierą szybciej.
No to daję. Godzinę rozwalam.
Masz za tobą. I będziesz szybko rozwalał niczym.
Ściemnia się.
Dlatego le... Jest! Trzy owce!
Łóżko.
Z... Ile żarci. Jestem... Ale tamtej owcy nie, już nie znalazłem, co? Dobra, mamy łóżko. Nie opierdaj się. Mamy łóżko, ziomeczki. Dwa łóżka. Mamy jajko i chickena. I skóry nie chcę. Jedna skóra na co nam się przyda. A w sumie jakby teraz dostałem trzy. A tam dostałem jedną. O Jezus, ile jedzenia, jesteśmy bogaci. E, ja się wracam do Szymona.
Klucz znalazłem. Tylko ładnie zrobiłem.
Dobra, ja, ja szybko, Szymon, robię łóżka. Idziemy spać już. Bo jak się do nas coś zbliży, to wiesz, co jest. Szymon, daj mi sześć tego drewna.
E, teraz ten odcinek zakończymy. E, sześć równa. Dałeś mi?
No.
Nie, dałeś mi cztery. O, już, już.
Siedem. O, to teraz łączymy.
Nie, właśnie. E, muszę coś zrobić. E, I będę nagrywał jeszcze jeden później. E, I no zrobię te łóżko, bo mi, jak mi się rozładuje tablet, to wcale nie będę nagrywał. To więc dwa ziomeczki się ino prześpimy i kończymy. No idź spać, Szymon.
Zaraz. Gdzie to?
Szymon, chodź tu. L dwa na łóżko.
L.
Dwa.
No.
I teraz czekaj. No i pa.